Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to denko czerwca. Co prawda mamy dzisiaj 29 czerwca i w sumie jeszcze cały miesiąc nie upłynął, ale w związku z tym, że nie przewiduję, żeby w ciągu tego, powiedzmy do tych dwóch dni, do 1 lipca, abym coś jeszcze zużył do końca, więc postanowiłem, że jest sobota, trochę mam wolnego czasu, więc nagram film i tak od przodu, co po kolei, co zużyłem. W czerwcu zużyłem do końca krem pod oczy, podwójny, system liftingujący Lift and Firm z Avonu, linia Anew Clinical. To jest ten podwójny krem. Ta część żółta tutaj to jest w formie żelu i służy do nakładania na brwi, pod brwi i nad brwi. Natomiast tutaj dolna część jest typowo taka kremowa, biała, służy do nakładania pod oczy. Jeżeli chodzi o ten efekt liftingujący górnej części, ciężko mi powiedzieć, jaki czy jakikolwiek u mnie był efekt. Trudno powiedzieć, natomiast jeżeli chodzi o ten krem pod oczy, jest dobry. Naprawdę jest to produkt sprawdzony, który już zużyłem w sumie kilka opakowań. Mam jeszcze w zapasach pewnie z jedną czy dwie sztuki i na pewno będę do niego powracał, ponieważ naprawdę wyrównuje mi koloryt skóry pod oczami, troszkę tą skórę pod oczami wygładza. Bardzo dobrze się nakłada, jest przyjemny, także jeżeli ktoś lubi produkty z Avonu i chciałby ten krem, czy jakiś krem pod oczy, no to ten akurat polecam. Dalej jesteśmy przy kremach, no to tutaj zaznaczę Novage Men. Skończyłem dwa produkty z podstawowej pielęgnacji. Jest to booster energetyzujący, oznaczony tutaj tą trójką, czyli właściwie to jest cały zestaw do pielęgnacji i każdy krok jest oznaczony takim kwadracikiem. Z numerem 1 oczywiście jest taki czarny z węglem peelingujący żel do mycia twarzy, którego no jeszcze zużywam, bo mam jeszcze inne produkty, więc tak jakoś tej serii nie używałem zupełnie jednorazowo w jednym czasie. Drugi krok to jest krem, żel właściwie pod oczy, który zużyłem i pojawił się w denku maja. Właśnie to jest ten trzeci krok, to jest ten booster. To jest taka delikatna konsystencja Nie żel, taka trochę żelowa, ale lejąca, taki balsamik bardzo przyjemny, ładnie pachnie i sprawdza się. Naprawdę to jest świetny produkt dla mężczyzn po goleniu, czy na przykład na wieczór, ponieważ no, ten balsam, no to jest ten booster, czyli tak naprawdę serum dla panów. Jest no super. Dobrze się nakłada, nie trzeba dużej ilości, wystarczą praktycznie na całą twarz dwie takie pompki. O, to jest taki aplikator wygodny. Wystarczą dwie pompki, praktycznie jest cała twarz pokryta tym serum. No i potem nakładam balsam. On ma taką konsystencję trochę lekkiego, luźnego kremu. Też jest dobry aplikator i oczywiście jest oznaczony czterema kwadracikami, czy to jest już końcowy efekt, końcowy etap pielęgnacji. Jest to właściwie no, starzeniowy, intensywny taki balsam dla panów. Również jest lekka konsystencja, naprawdę produkt jest super. Ja zamierzam cały czas używać tej linii Novage do pielęgnacji. Oczywiście w zależności od potrzeb, czy to rano, czy na wieczór, zamierzam jeszcze uzupełniać ją dodatkowymi produktami, chociaż tak naprawdę ta seria cała sama, też ja sprawdziłem przez parę dni, wystarczy, nie trzeba dodatkowych produktów. Także myślę, że w następnym przeglądzie ten żel powinien się mi skończyć i go pokażę. Dalej. Jeżeli chodzi o dodatkowe produkty, to to jest z Oriflame, z linii Optimals Hydra Radiance albo Radiance. To jest odżywczy krem na noc. On ma taką lekką konsystencję, opakowanie jest niepozorne, a tu jest 50 ml. Sam produkt jest dobry. Konsystencja jest idealna, pięknie pachnie, taki macie, no wiecie, taki ma delikatny zapach, świeży, taki jakby wyciśnięty, sok z wyciśniętych zielonych roślin, liści. Więc ta mieszanka zapachów w tej linii Optimals Hydra jest naprawdę dobry. Krem ma mieć działanie nawilżające i rzeczywiście bardzo, bardzo lubię ten produkt i w ogóle tak, szybko się wchłania. Nie czuć żadnej jakiejś takiej warstwy tłustej, ani żadnej jakiejś lepkiej mazi na twarzy. Bardzo dobrze się wchłania, skóra jest dobrze nawilżona. Także naprawdę polecam ten krem. Jak jest w promocji, to można go kupić naprawdę za śmieszne pieniądze.
I z tej samej linii jest jeszcze serum, które już kiedyś pokazywałem, ponieważ no to serum bardzo lubię. To jest serum też z tej linii Hydra, z linii Optimals. Przezroczyste serum, także idealnie się uzupełnia w pielęgnacji. Wszystkie produkty z Optimalsa. Natomiast na dzień zużyłem ten krem z Avonu z linii Nutra Effects, matujący krem na dzień z SPF. Produkt jest fajny, rzeczywiście ma działanie matujące. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Ładnie pachnie, widać, że są tam jakieś składniki typowo pochodzenia roślinnego, bo czuć je w zapachu i też w konsystencji, że to tam są substancje pochodzenia roślinnego, jakieś wyciągi, ekstrakty. Także w tej chwili będę testować krem z tej samej serii, ale na noc. Zobaczymy, jak się mi sprawdzi. Także myślę, że chyba w lipcu powinienem pokazać ten produkt z tej linii, ale na noc. Dalej, produkt, który lubię z Avonu, jest to Planet Spa i mgiełka na poduszkę. To jest taki zapach lawendowy, bardzo przyjemny, także produkt w porządku, także ten produkt polecam, jeżeli ktoś zniesie jakiś zapach na poduszce, tym bardziej lawendy. Oczywiście polecam. Zużyłem jeszcze maseczkę Peel Off z Planet Spa. To jest ta linia z Greek Seas, czyli greckie morza. Maseczka Peel Off. No, typowa jak maseczki Peel Off w Avonie. Ma jakieś takie dodatkowe jeszcze chyba algi, które tam gdzieś czasami się widoczne są w tej masie tej maseczki. Także jak najbardziej produkt polecam, dobry, sprawdził się, także te maseczki są dobre. Dalej, jeżeli chodzi o stopy, to mam tutaj trzy produkty. Pierwszy to jest z Oriflame linia Feet Up, czyli podstawowa linia do pielęgnacji. Jest to limitowana edycja zapachowa kremu do stóp wiśniowa. Wszystkie kremy, produkty do stóp w Oriflame bez wyjątku uważam, że są udane, super, naprawdę w porządku, zapach też przyjemny. Także ten produkt polecam, ale to jest podstawowy krem z linii Feet Up. Jeszcze jak jestem przy Oriflame, to jeszcze pokażę taki krem, też z limitowanej edycji. Jest to Summer Cooling Orange Water, czyli taka no, letnia, chłodząca woda pomarańczowa. Produkt, jeżeli chodzi o samo działanie, nawilżanie, to rzeczywiście efekty są bardzo dobre, tak samo jak w przypadku tej wersji wiśniowej. Natomiast niestety, jeżeli chodzi o zapach, to muszę powiedzieć, że ten produkt się nie udał. Po prostu ani nie czuć pomarańczą, ani żadnego efektu chłodzącego nie było. Także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o sam zapach i tą formułę, taką wykończenie produktu, to tutaj się niestety Oriflame ten produkt nie udał zupełnie. Bardziej bym się spodziewał jakiegoś naprawdę świeżego, cytrusowego zapachu. No i tutaj oczywiście z Avonu, ja opinię moją o produktach Avonu do stóp to już zapewne słyszeliście, znacie. Jeżeli chodzi o te skraby, to w porządku, uważam, że są dobre i można używać, natomiast jeżeli chodzi o kremy, niestety nie. Ale ostatnio Gabrysia Witek proponowała mi ten czerwony krem Extreme Cracked Heel Restoring Cream i tak sceptycznie, no podobno efekt ma być po 3 dniach, no ale powiem, że rzeczywiście produkt jest dobry. To jest chyba jeden z pierwszych produktów z Avonu do stóp, z którego jestem zadowolony i uważam, że działa. Tak, produkt jest w porządku, natomiast niestety zużywa się go bardzo szybko, ponieważ to nie jest właściwie krem, a powinien być nazwany ten produkt balsamem, ponieważ jego konsystencja jest typowa dla balsamów, a nie dla kremów. Dlatego też minus za konsystencję i za po prostu wprowadzanie błąd, bo krem to jest krem, balsam to jest balsam i jakieś standardy konsystencji powinny być zachowane. Dalej, przechodzimy tutaj do produktu z Faberlica. Jest to żel pod prysznic. I powiem, że to była trochę taka niespodzianka, ponieważ produkt ma pojemność 200 ml. I zobaczcie, mam podobny produkt z Oriflame, 250 ml. Zobaczcie, ja to troszeczkę nie mogę Wam pokazać, ale jest różnica w opakowaniu. Naprawdę niby 50 ml, ale tu wydaje się w porównaniu, jeżeli nawet zobaczycie produkt bez oznakowania pojemności, to widać, że to jest malutkie opakowanie, a to jest duże. Więc jaki tutaj Faberlic zrobił błąd? Po prostu buteleczka jest pękata.
I przez co wydaje się, że jest go mało. Ja naprawdę byłem zaskoczony. Taki mały żel, co to jest? To jest jakaś próbka, miniaturka, co to jest? Więc zobaczcie, jak projektując kształt opakowania wpływamy na percepcję, czy produkt jest duży, bogaty, czy nie. Wystarczy produkt zrobić smukły, wysoki, prawda, wyższy i wydaje się, że opakowanie jest większe. Natomiast tutaj no, butelka jest pękata i przez to jest niska, wydaje się nam, że produkt jest naprawdę niski. Dobrze, to o pojemnościach, natomiast jeżeli chodzi o sam żel, w porządku. Pięknie pachniał, także bardzo przyjemnie się nim myło, dlatego że to jest zapach żurawina i truskawka. Rzeczywiście te owoce wyczuwało się. Sam żel był przyjemny. Natomiast taki mankament, czułem się też czysto oczywiście. Mankament był taki, że dość szybko ten zapach ulatniał się, więc praktycznie po kąpieli ja nie czułem w ogóle na sobie tego zapachu. To też jest, może być minus, jak i też plus. Wszystko zależy od indywidualnych upodobań. Natomiast ja lubię, jeżeli po kąpieli wychodzę z wanny i wycieram się ręcznikiem, jeżeli ja wciąż otacza mnie taka aura tego zapachu, tego środka, którym się myłem. Ale jeżeli chodzi o produkt, jest w porządku, on wcale nie jest jakiś taki nawet drogi. Mam jeszcze chyba wersję z kiwi. No i jak już pokazałem opakowanie, no to tutaj jest Oriflame i linia Discover. To jest linia takich żeli i mydeł, która charakteryzuje się, czy jest podobna albo nam przypomina zapachem różne strony świata. No i tutaj mamy akurat dzikość Kamczatki i tutaj są jagody leśne, jak i również też owoce głogu, które nadają takiej pikanterii. Także ja ten żel zużyłem. Może nie jest to najbardziej ulubiony mój żel, ponieważ może bardziej takie, wiecie, wolę zapachy męskie, może takie bardziej cytrusowe, ale ten był dla mnie w porządku, więc jeżeli ktoś lubi te takie owocowe, typowe zapachy, no to w porządku. Z tym, że tu należy pamiętać, że on dodatkowo ma tą nutę taką pikantną, którą nadaje głóg. Głóg, przepraszam, i tam chyba był jałowiec. Tak, nie powiedziałem, to jest jałowiec.
Dobrze, dalej. Jeżeli chodzi o żele do mycia twarzy, to zużyłem taki żel z Planet Spa Oriental Radiance. To jest z białą herbatą. I samo opakowanie, no po prostu piątka z plusem za opakowanie, za tą pompkę, za trwałość. Niezwykle udany produkt. Sam żel jest przyjemny, pięknie pachnie białą herbatą, naprawdę. Trochę szczypie w oczy, więc wydaje mi się, że on chyba też ten żel się nadaje do demakijażu, dlatego też on jest trochę taki ostry, mocny. Więc ten produkt naprawdę polecam z tej serii, jest w porządku. Dalej, żel do mycia twarzy A New Clean Purifying Gel Cleanser, czyli taki w żelu. <laughs> To jest po prostu, to jest jakaś pomyłka. Produkt przeznaczony co prawda do cery normalnej i tłustej. Konsystencja bardzo gęsta. To jest tak, jakby po prostu wziął ktoś, rozciapał mydło, troszkę dolał wody, zmieszał, zmiksował i po prostu taką masę do takiej tubki wprowadzono. Produkt niesamowicie gęsty, bardzo źle się wyciska z tej tubki. Źle się go bardzo używało, przez to, że ta konsystencja jest taka trudna do połączenia z wodą na twarzy. I no, co pozytywnego, dobrze myje, rzeczywiście twarz jest oczyszczona i ma taki zapach faktycznie mydlany, typowo mydlany zapach, wiecie, jak bym się mył takim zwykłym, normalnym mydłem bez zapachu. Tego produktu absolutnie nie polecam i mam problem, bo mam chyba jeszcze dwa te żele do mycia twarzy w zapasach, więc nie wiem, co z nimi zrobię. No, ale trochę też i pozytywnych rzeczy. Muszę pochwalić Avon za ten balsam do twarzy. Avon Naturals, wspaniały, jogurtowy z jagodami i z granatem. Piękne opakowanie, też malutkie w sumie, co prawda 200 ml, ale wydaje się, że jest malutkie, miniaturkowe. Też ten efekt, ale tak, balsam bardzo udany, ponieważ pięknie pachnie, no przede wszystkim dosłownie konsystencja jogurtu owocowego, normalnie można by się pomylić i go zjeść. Dobrze się nakłada, co prawda tam troszeczkę trzeba, musiałem troszeczkę energii zużyć na to, żeby tam już ostatki zużyć z tego opakowania, bo tu jest o, w takiej formie otwór.
No i oprócz pięknego zapachu, dobrej ceny, no to jeszcze jest dobre działanie nawilżające, także naprawdę porządnie nawilża skórę i ja po kąpieli, kiedy się wieczorem nasmarowałem tym balsamem, rano wstając jeszcze czułem, że jest skóra nawilżona i taki delikatny zapaszek, taki naprawdę subtelny wyczuwałem, więc naprawdę ten produkt polecam. I chyba ten produkt jest często w tych takich dobrych ofertach cenowych, które tam kosztują chyba produkty 6,99, 7,99 czy 8,99, jakoś tak. To są te strefy najniższych cen. To polecam. Dalej, dezodorant w kulce Perceive Soul. W porządku, szybko się zużył, ale ogólnie jestem zadowolony z tego typu produktów. Teraz będę testował takie dezodoranty w kulce z Oriflame, także zobaczymy, czym się różnią w praktyce. Kolejny produkt, spray taki chłodzący spray do stóp. Produkt zupełnie, który mi nie przypadł do gustu. Uważam, że właściwie chłodzenie to było tylko tyle, że po prostu jest tu mentol, aloes i właściwie nic poza tym. Wcale nie czułem żadnego jakiegoś specjalnego, lepszego komfortu. Także po prostu taki produkt, który tylko wyciągnął ode mnie pieniądze. Nic więcej, także nie polecam. Dalej. Krem do twarzy dla mężczyzn. Fajny produkt. To jest podstawowa linia pielęgnacyjna dla panów. Bardzo dobrze się aplikuje. Tu jest jeszcze pozostałość tego kremu. Jest taka, o, jeszcze się udało wyciągnąć coś, przepraszam. Tak, widzicie, że jest lekka konsystencja. Dozownik jest w porządku. Co o nim mogę powiedzieć? On niby ma mieć działanie takie i nawilżające, i przeciwzmarszczkowe. I zaletą jest oczywiście opakowanie, niewielkie, bardzo praktyczne, takie typowe dla panów, którzy lubią praktyczne rozwiązania. Krem się dozuje, jest bardzo ekonomiczny, ponieważ tam, żeby na całą twarz ten krem powiedzmy nasmarować, no to trzeba tak ze 4 razy tą pompką ruszyć, więc jest to dozowanie dobre, ekonomiczne, bo na przykład można użyć balsam po goleniu, a na przykład na samo czoło, nos ten krem, więc jak najbardziej produkt ekonomiczny. Dobrze się rozsmarowuje na twarzy i co ważne, ogromnie szybko się wchłania. To ekspresowo. W ogóle nie pozostawia żadnej tłustej warstwy na skórze. Także chętnie i szczerze polecam go szczególnie panom, którzy nie lubią takich kremów, które zostawiają jakąkolwiek tłustą czy jakąś tam taki film na twarzy, więc to jest po prostu praktycznie produkt, który szybko on znika. Oczywiście on ma tam SPF 8, jeżeli nie jest oznakowane, to wszystkie kremy mają ten SPF minimum 8 w Oriflame. Wygodny, on nie jest drogi, chyba w promocji można go kupić za 24 zł w katalogu, jakoś tak. Dalej, oczywiście pasta do zębów z Oriflame. To jest Crystal White, czyli wybielająca zęby. Czy mi coś wybieliło? Ciężko mi powiedzieć, trudno powiedzieć, natomiast generalnie ja wszystkie te pasty z Oriflame bardzo lubię, szanuję je, uważam, że jak są w cenie poniżej 10 zł, to po prostu należy brać, bo naprawdę są w dobrej cenie, a jakość jest ich wysoka. No i to jest 100 ml, żadne 75, to trzeba uważać. Takie mydełko, nie wiem czy odwrotnie, tak, to jest Radiant Rose, mydełko z takiej linii różanej. Kostka o ładnym kształcie, przyjemna, mydło jak mydło, są lepsze mydła w ofercie Oriflame. To nawet całkiem dobrze pachnie, nie mam żadnych uwag negatywnych, uważam, że normalne, przeciętne mydło, po prostu przyjemność daje sam zapach i tyle. <laughs> Tak, tyle powiem. Także to może nie jest dla mnie akurat ulubieniec, dla pań, które lubią różę, jak najbardziej się przyda. I teraz tak, dalej przechodzimy do produktów do włosów z Avonu i tu jestem rozczarowany w ogóle produktami do włosów. Pierwszy raz użyłem szamponu do włosów Avon Naturals i to była taka wersja gruszka z wanilią. Sam szampon może był w porządku, ale dobrze nie zmywał tych włosów. Trochę mnie szczypał, miałem takie swędzenie po nim, więc naprawdę nie polecam.
tego szamponu. On był bardzo tani, ale na pewno więcej chyba nie wezmę nic z tej linii Naturals Hair Care, bo nie bardzo. No i porażka trochę, może i to trochę z mojej winy też. Zachęcony reklamą, nowością, że wprowadzono szampony bez SLS-ów i tak dalej, więc kupiłem i użyłem ten produkt. I powiem tak, to nie jest szampon taki do końca, ponieważ on się nie pienił, tego się spodziewałem, skoro nie ma SLS-ów, więc nie powinien się pienić, ale to też nie jest do końca, bo akurat teraz używam szampon, który nie ma SLS-ów, a się pięknie pieni i się sprawdza. Natomiast ten produkt był fatalny i w użyciu, i w efekcie, więc ani nie czułem, żeby włosy były umyte, źle się go stosowało. To nie jest produkt do codziennego używania, jego się używa chyba raz czy dwa razy w tygodniu zamiennie z innymi produktami, więc jak dla mnie to jest, wiecie, taki produkt trochę na siłę przygotowany na potrzeby. Skoro pytania są o produkty bez SLS-ów, proszę bardzo, macie, no ale taki jest, jaki jest. To jest moja szczera opinia i to, o czym sądzę. I ostatni produkt z Avonu to jest odżywka do włosów bez spłukiwania Daily Shine. Kolejna porażka. Zupełnie produkt nie dla mnie. Może on się sprawdza u kogoś innego, ale naprawdę nie u mnie. I ja ten produkt w ogóle nawet nie zużyłem do końca. Po jakichś może 10 aplikacjach wylałem ten produkt, Wam prezentuję denko, nawet nie, to nie zużyty produkt, to jest po prostu zużycie jest może około 20-30% i pozbyłem się reszty produktu, ponieważ bez spłukiwania ta odżywka miała stworzyć to, że włosy mają być miękkie, miałem mieć komfort, niestety nie. Skluszczała mi włosy. Tyle, ile mam tych włosów, to udało jej się skluszczyć. Potem próbowałem jeszcze spłukiwać włosy po tej odżywce. No to efekt był lepszy, no ale w dalszym ciągu nie czułem tego komfortu. Także ode mnie minus, ja tego produktu nie chcę i nie chcę znać więcej produktów też do włosów z Avonu. I produkt niekosmetyczny z Faberlica, bo też postanowiłem, że mogę pokazać. To jest płyn do płukania tkanin do tkanin kolorowych. To jest specjalna wersja.
Te płyny do płukania z Faberlica są dla osób z jakimiś różnymi alergiami. One nie mają jakiejś takiej super, wiecie, super nut zapachowych. Jest delikatny zapach, wiadomo, ale dobrze zmiękczają tkaniny i ma ten akurat chronić kolory. Tego nie powiem, nie potwierdzę, czy rzeczywiście jak te kolory są chronione. No nie mam takich metod ani po prostu takiej percepcji, żeby to stwierdzić. No ale jeżeli chodzi o sam produkt, to z niego byłem zadowolony, także mam jeszcze trochę tych produktów i na pewno będę pokazywać. Także nie wiem, dajcie znać, czy chcecie jeszcze takie produkty niekosmetyczne w denkach, czy skupić się tylko na kosmetykach. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, przeglądów katalogów, open boxów różnych zamówień. Proszę o subskrypcję mojego kanału, pozostawienie jakichś komentarzy i w razie potrzeby kontakt. Oczywiście wiecie, że jestem konsultantem czy klubowiczem Oriflame. Buduję swój zespół. Zapraszam Was do tego zespołu. Zachęcam do kupowania oczywiście kosmetyków Oriflame. Cóż, jeżeli macie pytania, to jeszcze raz proszę o kontakt. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.